Cześć kochani, zapraszam Was na horoskop anielski, drogie osoby spod znaku koziorożca. Zobaczmy, jakie karty zostaną dla Was tutaj wyciągnięte. Z tej strony wróżka Polonia. No i tutaj rozważymy, jakie aspekty będą przy Was, czego się trzymać, czego unikać, a na co zwrócić uwagę. Tak więc zapraszam. I tak, na pracę macie kartę badania, na emocje macie kartę możliwości, no i karta kwiaty na zdrowie. Zaczynamy od karty badania i to jest karta na pracę. Co ona oznacza? Czytanie, poszukiwanie, edukacja pomagają Ci uzyskać pewność i jasność odnośnie Twojej kariery. Czyli tutaj obojętnie, czy mamy pracę, czy też nie, być może trzeba będzie zgłębić jakąś wiedzę, by mieć właśnie jasny ogląd odnośnie przyszłych działań. Tak? Chcemy zdobyć jakieś stanowisko, aplikować gdzieś, być może musimy dowiedzieć się więcej, tutaj doszkolić, tak, pójść na jakiś kurs. I karta bardzo mocno zachęca do tego, żeby właśnie tę wiedzę pogłębiać i starać się jakby tutaj być pod tym względem aktywnym, tak? Mamy pracę, też być może ta wiedza jest potrzebna do tego, by dokonać jakiegoś wyboru. Może chcemy tutaj rozwijać swoje nowe talenty, to również karta zachęca do tego, żeby się czegoś uczyć i pogłębiać właśnie wiedzę. Bardzo ciekawa karta. Natomiast jeśli chodzi o emocje, mamy kartę możliwości. Rozważ możliwości związane z karierą, jakie są przed Tobą otwarte, ale nie tylko. To jest karta ogólnie wskazująca na pewne możliwości. Czyli tak, szukamy kogoś, mamy tutaj różne opcje i rozważamy plusy i minusy danej sytuacji, danej postaci, danych uczuć, by odpowiednio dokonać wyboru. Jest to karta po części też rozliczenia, ale właśnie dająca nadzieję, że są te możliwości. Tak więc musimy tylko odpowiednio je rozważyć i przekalkulować. Mamy kogoś, również tutaj wszystko zależy, w jakim położeniu jesteście oczywiście, ale też być może trzeba będzie coś zweryfikować, zmienić, by dokonać postęp. Jeśli chcemy coś zostawić, pójść dalej, opuścić, również ta waga emocjonalna i równowaga musi być zachowana. Musimy dokonać właściwego wyboru poprzez analizę całej sytuacji. Natomiast karta na aspekt tutaj zdrowia to kwiaty, tak? Praca z kwiatami otwiera Twoje serce i przynosi innym błogosławieństwa poprzez Twój cel życiowy. No może być prozaiczna karta, która może mówić o skłonieniu się też ku alternatywnym sposobom leczenia, ziołolecznictwo i aspekt kwiatów jako podziwiania i takiego ukojenia duszy poprzez właśnie kontakt z roślinami, które, jak wiemy, też działają na nas kojąco. Więc tutaj symbol kwiatów będzie mieć naprawdę zbawienne znaczenie, ale tak jak mówię, dodatkowo możecie tutaj chcieć jakby iść w tą stronę naturalną, gdzie będziecie się tutaj na przykład interesować ekologią czy ekologicznymi produktami, tak, zupełną inną zmianą tutaj mentalną w kwestiach zdrowotnych. Do czego karta nakłania, jest bardzo sugestywna, ale jakże piękna, bardzo fajna. Ja Wam dziękuję i przechodzę dalej, kochani. Idziemy tutaj do osób spod znaku wodnika. Witam serdecznie, z tej strony wróżka Apolonia. No i zobaczmy, kochani, jak to będzie wyglądało. Przypatrzymy. Przetasuję dla Was karty. I tak, na pracę <clears throat> mów do swoich aniołów, na emocje duchowy nauczyciel i karta odpuść w kwestiach zdrowotnych. Co to oznacza w praktyce? Tak? Mamy kartę anielską, mów do swoich aniołów na pracę. <clears throat> Zamiast się zamartwiać, poproś o boskie przewodnictwo, tak? Czyli tutaj oczywiście mamy pewność, że jakby w aspekcie takim tutaj zawodowym powinniśmy odrzucić tą negatywną energię, przestać się zamartwiać, myśleć o tym, co może być, tak, o czarnowictwie, przejaskrawiać tutaj emocje, tylko po prostu może zwrócić się o pomoc do aniołów i zacząć działać w dobrą stronę, tak? Nie skupiać się na czymś czy na emocjach, które nas blokują, po prostu. Tak więc jakaś modlitwa, medytacja <clears throat> może tutaj otworzyć przed Wami nowe możliwości, a przede wszystkim ma to właśnie podstawowe znaczenie, żeby się odciąć od tej złej energii, obojętnie co się dzieje, tak długo szukamy pracy, jesteśmy zmęczeni pewnymi rzeczami, to jednak mimo wszystko odrzucamy tą negatywną energię, starajmy się tutaj może szczerze tutaj pomodlić, mówić do swoich aniołów i zadziałać w nowym kierunku, obojętnie czy tą pracę mamy, czy też nie. Ale tak jak mówię, odrzucamy kwestię zamartwiania się o przyszłość. Natomiast w kwestiach emocjonalnych mamy duchowego nauczyciela. Uzdrawiasz podczas prowadzonych przez siebie zajęć, sesji, seminariów. To nie tylko może być wasza kwestia, także się tym zajmujecie i na przykład możecie dzięki temu poznawać ludzi czy być inspiracją, ale możecie w ogóle gdzieś pójść w jakieś miejsce, które was zainspiruje i dzięki któremu w jakimś sensie poznacie kogoś ciekawego. Również wy możecie też poprzez własną taką energię przyciągać ciekawe postacie i stać się dla kogoś autorytetem. Dla osób, które mają tutaj kogoś, również duchowy nauczyciel jest aspektem tego, że możecie zainspirować się do czegoś partnera, partnerkę. Możecie tutaj też równie dobrze razem gdzieś pójść i rozwijać ten świat duchowy, co też Was połączy na przyszłość. Tak więc bardzo fajna karta, dająca wiele możliwości. Natomiast na kwestie zdrowotne mamy kartę odpuść. Uwolnij się na chwilę od tej sytuacji po to, by ją rozwiązać. Być może trzeba będzie przestać o coś przez chwilę walczyć, nie wiem. Może chodzi o zwolnienie tempa tak naprawdę, bo czasem pewne sytuacje wymagają od tego, żeby się zatrzymać. Czasami idziemy za ciosem, za ciosem, ale jednak to nie jest dla nas i czujemy wewnątrz, że coś jest nie tak i tutaj być może na przykład, nie wiem, idziemy na jakąś operację, ale nie jesteśmy pewni, może nie mamy odpowiednich informacji, może trzeba właśnie odpuścić przez chwilę, zatrzymać się, zebrać jeszcze dodatkowe wiadomości i wtedy podjąć konkretne działania. Być może ślepo biegniemy jakąś ścieżką, która nie jest dla nas korzystną i anioły wskazują odpuść po prostu. Tak więc tego się trzymajcie, kochani. Ja Wam dziękuję i przechodzę do kolejnego znaku zodiaku, do osób spod znaku ryb. Hej, kochani, kochane, z tej strony wróżka Polonia. Zapraszam Was na horoskop anielski. Zobaczymy, jakie te karty będą dla Was. Czego możecie się konkretnie spodziewać. Tak więc spójrzmy. I tak, <clears throat> na pracę praktykę macie, na emocje duchowy nauczyciel i światło i miłość, jeśli chodzi o aspekty zdrowotne. <clears throat> I tak, zaczynamy od pracy. I tak, kochane rybki, karta praktyki. Bardzo ciekawa karta. Doskonal swoje umiejętności poprzez regularne ćwiczenie. To jest też karta mówiąca o takiej systematyczności, tak? Szukania informacji, szukania, wyszukiwania ofert, tak? Systematyczności w działaniu, tak? W działaniu. Nie mamy pracy szukamy, no to karta do tego zachęca, żebyśmy działali, ale systematycznie i no, praktyka czyni mistrza może też wskazywać na to, żeby doskonalić jeszcze jakieś umiejętności, bo w przyszłości dzięki temu na przykład uda nam się osiągnąć tutaj jakieś stanowisko, tak, dostać do jakiejś pracy. Jeśli mamy tą pracę, to również karta mówi o doskonaleniu umiejętności poprzez to, co czynimy, poprzez taką pewną schematyczność oczywiście. No i też karta zachęca do po prostu tutaj jakby pogłębiania wiedzy, by właśnie pokazać się z lepszej strony. I to też nie może być chaotyczne, to powinno być stopniowe, spokojne, sumienne. Natomiast jeśli chodzi o emocje, mamy kartę duchowego nauczyciela. I tak, uzdrawiasz podczas prowadzonych przez siebie zajęć, seminariów, sesji. Może oznaczać to, że wy możecie być jakąś osobą, która jest, powiedzmy, duchowym nauczycielem w jakiejś kategorii, ale możecie też gdzieś pójść w jakieś miejsce, gdzie będziecie się czegoś uczyć, rozwijać się sferę duchową i dzięki temu kogoś poznacie. Natomiast możecie w ogóle jako postać, jako osoba inspirować innych i stać się właśnie takim duchowym nauczycielem, co przyciągnie do Was bardzo inne czy interesujące postacie. To samo tyczyć się może tutaj jakby aspektów osób, które są w relacjach. Wy też poprzez swoją wiedzę, swoją duchowość możecie otworzyć oczy partnerowi, partnerce, ale może razem gdzieś pójdziecie tutaj zdobywać wiedzę i też jakby zespolicie się w tej sferze duchowej. Tak czy owak właśnie aspekt duchowego wymiaru będzie mieć naprawdę istotne znaczenie. Natomiast w zdrowiu mamy kartę Światło i Miłość, bardzo ciekawa karta. Twoim celem życiowym jest niesienie temu światła boskiego, leczniczego światła i miłości. To jest taka karta trochę specyficzna, bo ona każe w jakimś sensie, no, wskazuje na to, byśmy się otworzyli na dobrą energię, czyli jeżeli tkwimy w schematach, jakichś lękach, stresach, no to karta mówi o takim wyzwoleniu w sobie tej dobrej, empatycznej energii, bowiem ona Wam przyniesie tutaj, czy przyciągnie korzystne sytuacje i dzięki temu boskiemu przewodnictwu wejdziecie na dobrą drogę w kwestiach zdrowotnych. Może przyciągniecie jakieś sytuacje, jakąś osobę, jakieś wiadomości, cokolwiek to będzie, jeśli będziecie właśnie otwarci, jakby tutaj ciepli i bez blokad, to możecie więcej zrobić właśnie dla siebie w kwestiach zdrowotnych. Piękna, piękna karta, super sentencje. Myślę, że i Wam się spodobały. Jeśli, kochani, tutaj nie subskrybowaliście naszego wspaniałego kanału na YouTubie, to polecam Wam subskrypcję kanału Ezo-porada. Zapraszam, odwiedzajcie też naszego Facebooka o tej samej nazwie. Ja z tej strony to wszystko. Dziękuję, do zobaczenia. Hej!